Julia, muszę ci coś powiedzieć. Dziś rano na moim koncie pojawiło się milion złotych.
Co? Skąd? To jakaś pomyłka?
Nie wiem. Dzwoniłem do banku. Powiedzieli, że wpłata była anonimowa.
I co zamierzasz zrobić?
Czekałem, żeby sprawdzić, czy ktoś się odezwie. I właśnie dostałem wiadomość.
Od kogo?
Numer był zastrzeżony. Treść: pieniądze nie są twoje. Jeśli nie oddasz ich w ciągu dwudziestu czterech godzin, będziesz tego żałował.
Adam, to brzmi jak jakiś żart. Może spam?
To nie jest żart. Przyszedł kolejny S M S. Tym razem były moje dane, PESEL, adres, zdjęcie.
Zdjęcie? Co tam było?
Zdjęcie mnie w pracy, zrobione dzisiaj rano.
Co ty, Adam, musisz to zgłosić na policję.
Myślisz, że jeszcze tego nie zrobiłem? Powiedzieli, że to może być próba oszustwa, ale na razie nic więcej nie mogą zrobić.
To brzmi poważnie. Może zmień miejsce na noc, pójdź do hotelu czy coś.
Nie mogę. Kolejny S M S mówił, nie próbuj uciekać. Wiemy, gdzie jesteś.
Jak to możliwe? Przecież to chore.
Julia, oni mnie śledzą. Wczoraj wieczorem zauważyłem czarny samochód zaparkowany na końcu mojej ulicy. Dziś rano widziałem go znowu, ale w innym miejscu.
Może to przypadek.
To nie jest przypadek. Dostałem jeszcze jedną wiadomość.
Co teraz?
Ostatnia szansa. Wyślij pieniądze na poniższy numer konta. Inaczej ktoś z twojej rodziny zapłaci.
Ktoś z rodziny? Adam, co oni sugerują?
Nie wiem, ale Julia, nie wychodź z domu. Zamknij drzwi.
Adam, zaczynam się bać. Co zamierzasz zrobić?
Spróbuję skontaktować się z prawnikiem.
Adam, tu coś jest nie tak. Skąd mieliby wiedzieć o twojej rodzinie?
Dostałem kolejny S M S, tym razem twoje zdjęcie, Julia.
Koł.
Zdjęcie sprzed twojego mieszkania. Zrobione dzisiaj.
Adam, oni są tutaj. Słyszę samochód na zewnątrz.
Schowaj się. Zadzwoń na policję.
Nie mogę. Oni pukają do drzwi.
Nie otwieraj. Proszę, schowaj się gdzieś.
Adam, chyba już za późno.
Julia? Co się dzieje? Julia, odpisz. Julia, błagam.
Obserwuj po part dwa.